Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałam Wam troszeczkę opowiedzieć o tym, jak bardzo pozytywnie jestem zaskoczona polityką firmy Yves Rocher, a także opowiedzieć kilka słów o kosmetykach, które z tej firmy zamówiłam. Jakiś czas temu nakręciłam filmik dotyczący mojej sprawy z Avonem. Przypomnę może pokrótce, zamówiłam sobie parę kosmetyków z firmy Avon. Ja byłam konsultantką, może to jest zbyt dużo powiedziane, bo ja tak naprawdę zamawiałam tylko kilka kosmetyków raz na jakiś czas dla własnych potrzeb. No i zamówiłam taką paczkę, to było chyba 40 parę złotych, już nawet w tej chwili nie pamiętam. Ile by tych pieniędzy nie było, to no wiadomo, każda złotówka się liczy. No i okazało się, że te kosmetyki po prostu do paczkomatu nie zostały dostarczone i właściwie nie wiadomo, co się z nimi stało. Ja napisałam w związku z tym do Avonu, że zaszła taka i taka sprawa i czy w ogóle szansa, że ja te kosmetyki otrzymam. Na co otrzymałam krótką, suchą taką odpowiedź, że mam jeszcze raz zamówić te kosmetyki, więc ja na to napisałam, czy jeszcze raz mam płacić właśnie za te kosmetyki, oni, że tak. Więc no, napisałam, że w takim razie bardzo się rozczarowałam, że dziękuję za współpracę i tak dalej, i tak dalej. Oni mi taką standardową formułkę odpisali, że no mamy nadzieję, że mimo wszystko moja przygoda z Avonem się nie skończyła. No i moja przygoda z Avonem tak naprawdę się skończyła, tylko ja od czasu do czasu zamawiam sobie z różnych stronek w internecie, czy to na Allegro, czy u innych osób, które ten Avon rozprowadzają. Zamawiam tylko i wyłącznie takie dezodoranty w kulce, konkretnie zapach Little Black Dress, bo dla mnie akurat te dezodoranty w kulce są najlepsze. Jestem do nich bardzo przyzwyczajona, a poza tym naprawdę one działają. Niestety mają w swoim składzie aluminium, nad czym bardzo ubolewam. Dlatego no, jak na przykład idę na jakiś trening, czy idę sobie pobiegać, czy na przykład wiem, że dzisiaj powiedzmy no nie muszę wychodzić z domu, no to ja tego dezodorantu po prostu nie używam z aluminium, żeby po prostu ograniczyć. Niestety no to nie jest zdrowe, no ale no, te dezodoranty akurat na mnie dobrze, znaczy no są dla mnie dobre po prostu. Teraz już przechodzę do konkretnej sytuacji z Yves Rocher. Ja u nich zamówiłam kilka kosmetyków i zamówiłam sobie balsam waniliowy, bo ja kocham ich linię waniliową. Tymczasem oni przysłali mi, słuchajcie, balsam mango z kolendrą, który nie jest jakiś, prawda, nie fajny, bo całkiem ładnie pachnie. No ale jednak to nie jest wanilia. Mieli prawo z jednej strony się pomylić, ponieważ tutaj co prawda na froncie jest napisane w języku francuskim, języku angielskim, że to jest mango i kolendra, natomiast tu z tyłu jest taka plakietka w języku polskim, że jest to zmysłowe mleczko do ciała wanilia.
Więc okej, mieli prawo się pomylić. Ja już tą mango i kolendrę wzięłam, mówię, no trudno. Ale mimo wszystko napisałam właśnie do Yves Rocher, żeby uważać na to na przyszłość, że faktycznie, żeby zwracać uwagę tak naprawdę, co jest na froncie napisane. Oni mi podziękowali i powiedzieli, słuchajcie, jestem teraz naprawdę bardzo zaskoczona, bo jest to w 100% inna postawa niż postawa Avonu, żebym sobie to mleczko już zachowała, nie odsyłała im. Natomiast, że to waniliowe mleczko przyślą mi za darmo, nie muszę za nie płacić. Bardzo się ucieszyłam, słuchajcie, i faktycznie po kilku dniach znalazłam awizo w skrzynce, poszłam do placówki Poczty Polskiej i odebrałam paczuszkę właśnie z tym zmysłowym mleczkiem do ciała zapachu wanilii. Także naprawdę Yves Rocher świetna firma, jeżeli chodzi o podejście do klienta. Poza tym oni zawsze dają mnóstwo jakichś drobiazgów, można sobie wybrać do zamówienia, także tu też naprawdę bardzo, bardzo polecam. Ja sobie jeszcze zamówiłam, słuchajcie, taki waniliowy, no właśnie to już przyszło, więc o tym waniliowym mówić nie będę. Zamówiłam sobie żel pod prysznic, taka dosyć spora butla, też wanilia, zmysłowy żel pod prysznic, zawiera ekstrakt z wanilii i żel z aloesu z upraw biologicznych. Powiem Wam, że bardzo wydajny, naprawdę niewiele trzeba, fajnie się pieni i jest bardzo, bardzo pięknie, pachnie, odświeża. Dla mnie rewelacja. Z tej samej serii kremik do rączek, taki dosyć malutki, ale on też jest dosyć wydajny. I zamówiłam sobie również taki suchy olejek z drobinkami o egzotycznym zapachu mnoi. Olejek doskonale nawilża, odżywia i podkreśla opaleniznę. Słuchajcie, faktycznie pięknie wygląda na skórze, czy to opalonej, czy to nieopalonej. Ja to stosuję na nogi i naprawdę ślicznie to odbija się, daje taki właśnie efekt opalonego ciała. Czy zapach jaki? No taki średni, ani brzydki, ani ładny. A co najważniejsze, ten zapach olejku nie przechodzi w zapach zwykłego takiego oleju, bo ja czegoś takiego nienawidzę. Bardzo dużo balsamów i bardzo dużo różnego rodzaju olejków, których w swoim życiu miałam. Na początku pachnie ok, a po jakimś czasie pachnie tak, jakbym się wysmarowała olejem słonecznikowym i od tego po prostu zapachu robi mi się niedobrze. Na szczęście tutaj takiego efektu nie ma. Jako prezent wybrałam sobie z kalendulą taki kremik nawilżający.
Powiem Wam, że tak, pachnie ładnie. Konsystencja jest taka dosyć bogata, świetnie nawilża i jest bardzo leciutki. Na tej skórze po prostu naprawdę takie jest bardzo fajne doznanie, kiedy się ten krem rozsmarowywuje i kiedy ten krem na tej twarzy jest, takie kojące. I powiem Wam, że mimo iż on jest taki lekki, delikatny, to bardzo dobrze nawilża. Naprawdę jeden z niewielu kremów, które radzą sobie z moją skórą. Jeżeli chodzi o jakieś tam prezenty, to jeszcze taką dostałam maseczkę, wybrałam sobie, bo tam zawsze można sobie wybrać jakieś prezenty. Zawiera wyciąg z rokitnika i całkiem fajna maska, przyzwoita. Czekajcie, pozostawić na 5 minut, usunąć przy użyciu płatka kosmetycznego. Ja tego nie usuwam, tylko po 5-10 minutach nakładam normalnie krem na to. I też bardzo fajny jest efekt nawilżenia. No i jeszcze dwie próbki takie jakiegoś serum roślinnego. Nic na razie o tym nie powiem, bo jeszcze go nie stosowałam, że jest to przeciwko zmarszczkom i napinający, unoszący skórę na twarzy. To działanie tak za bardzo nie wierzę. Natomiast uważam, że jeżeli chodzi o podniesienie napięcia owalu twarzy, to tylko wyłącznie gimnastyka i masaże, przede wszystkim gimnastyka twarzy. Dobrze, kochani, to chyba na tyle. Także jeszcze raz bardzo chciałam tu za pośrednictwem tego filmiku podziękować firmie Yves Rocher za niezwykłe podejście do klienta. Jeżeli ktokolwiek z firmy Yves Rocher mnie teraz ogląda, to naprawdę powiem Wam szczerze, jesteście wspaniałą firmą, także tutaj pozostanę z Wami na dłużej, będę Waszą wierną klientką. A tymczasem bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną i wszystkich Was bardzo serdecznie pozdrawiam.